Cześć ciekawscy! W tym miesiącu na półki sklepowe trafiła długo oczekiwana książka o Meghan Markle i księciu Harrym zatytułowana Finding Freedom. Publikacja daje wgląd w życie Sussexów i ma dać odpowiedzi na wiele pytań, które ludzie mają na temat tego, co dokładnie wydarzyło się między nimi a resztą rodziny królewskiej. Czy Meghan naprawdę odcięła Harry'ego od jego przyjaciół? Czy naprawdę była przyczyną walki między dwoma braćmi? Jak wyglądały relacje Markle z jej szwagierką Kate? Czy rodzina królewska ma się czego obawiać w związku z publikacją? Zostańcie z nami do końca, bo wiemy, jakie odpowiedzi można znaleźć na stronach Finding Freedom. Ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Autorzy książki Finding Freedom, Omid Scobie i Caroline Durant, od początku twierdzili, że para królewska absolutnie nie miała z tym nic wspólnego. Podkreślali, że tekst powstał tylko i wyłącznie w oparciu o rozmowy z bliskimi przyjaciółmi Meghan i Harry'ego, byłymi i obecnymi królewskimi pomocnikami i personelem pałacowym, organizacjami charytatywnymi i organizacjami, z którymi para nawiązała długotrwałe relacje. Chociaż wielu spekuluje, że skoro książka zawiera głębokie osobiste teksty, uczucia i relacje, nie ma możliwości, aby para nie była zaangażowana w jej stworzenie. Jeśli sami nie rozmawiali z pisarzami, prawdopodobnie mogli wyrazić zgodę swoim bliskim znajomym na udostępnianie tak szczegółowych informacji. Zawsze jednak podkreślali swoje pragnienie prywatności, więc jest mało prawdopodobne, aby przyjaciele wbrew ich woli zdradzali wiele detali z ich życia bez pozwolenia. Ale posłuchajcie, co mamy wam do powiedzenia i sami zdecydujcie, czy Meghan i Harry mogli przyczynić się do powstania tej książki. Publikacja opisuje wiele rzeczy, jakie wydarzyło się już na pierwszej randce Harry'ego i Meghan. Okazało się, że miało to miejsce w Dean Street Townhouse w Soho w Londynie. Źródło powiedziało autorom, że para rozmawiała przy drinku przez prawie 3 godziny i że następnego wieczoru wrócili w to samo miejsce na obiad, zakradając się do środka przez wejście dla personelu. Mieli także poprosić, aby jedna osoba strzegła ich prywatności. Jeden z przyjaciół powiedział, że Harry już wtedy wiedział, że to ta dziewczyna. A i zabawny fakt. Po ich randce Meghan zaczęła obserwować konto na Instagramie o nazwie Spiky Mouse, które literę S miało zastąpione cyfrą 5. Okazuje się, że był to tajny profil księcia Harry'ego w mediach społecznościowych. Stworzył konto, aby móc śledzić swoją dziewczynę. Pseudonim był połączeniem jego przezwiska Spike i pseudonimu jego ulubionego DJ-a Deadmau5. Kto by pomyślał, że książę Sussex fascynuje się muzyką elektroniczną. Jak być może pamiętacie, w dniu, w którym Harry i Meghan ogłosili swoje zaręczyny, książę powiedział prasie, że od pierwszego spotkania wiedział, że to ta właściwa kobieta. A książka, jak już wspomnieliśmy, to potwierdza. Tekst opisuje również, jak zakochany Harry odpychał wszystkich ludzi, w tym swojego brata, księcia Williama, kiedy czuł, że kwestionują jego wybór. W publikacji możemy również przeczytać, że był bardzo wrażliwy na najdrobniejsze nawet oznaki uprzedzeń do jego wybranki serca. A ten fakt doprowadził do zmniejszenia się jego ścisłego kręgu przyjaciół. Kiedy inni rozważali naturę ich związku, Harry często zastanawiał się, czy chodzi o rasę i kolor skóry ukochanej, czy tylko o ludzki snobizm. Te uwagi bolały i niepokoiły księcia tak bardzo, że podobno zerwał kontakt z wieloletnim przyjacielem, gdy dowiedział się, że ten wygłasza pogardliwe uwagi na temat Meghan i jej hollywoodzkiego pochodzenia.
Według książki przyjaciel Harry'ego z dzieciństwa Tom Skippy Inskip w kwietniu 2017 roku powiedział mu, że jego zdaniem książę za bardzo spieszy się ze swoim związkiem i powinien być ostrożniejszy. Jak nie trudno się domyślić, taka uwaga zraniła uczucia syna księżnej Diany tak bardzo, że panowie nie odzywali się do siebie przez długi czas. Chociaż Skippy został zaproszony na ceremonię ślubną Harry'ego i Meghan oraz ich oficjalne popołudniowe przyjęcie, został skreślony z listy na wieczorne przyjęcie weselne z gwiazdami, na których znalazły się takie nazwiska jak George Clooney, Idris Elba, rodzina Beckhamów, Elton John i James Corden oraz wielu innych. A skoro akurat mowa o ślubach i weselach, to Meghan i Harry w oczach niektórych zachowali się nie w porządku wobec pewnej młodej pary. Zostali odebrani tak, jakby w czyjś szczególny dzień próbowali zwrócić na siebie uwagę. Podczas gdy ciąża Markle została ogłoszona publicznie 15 października 2018 roku, to radosną nowiną z rodziną królewską przyszli wówczas rodzice podzielili się kilka dni wcześniej. I zrobili to na ślubie księżniczki Eugenii z Yorku z Jackiem Brooksbankiem. Być może uradowani faktem, że niedługo na świat przyjdzie owoc ich miłości, nie pomyśleli, że ktoś może poczuć się urażony. Cała rodzina zebrana w jednym miejscu to dobry moment na mówienie tak ważnych rzeczy, prawda? Jednak jak można sobie wyobrazić, nie wyszło im to zbyt dobrze. Źródło zdradziło autorom książki, że panna młoda, córka księcia Andrzeja, syna królowej Elżbiety II, czuła, że para mogła zaczekać ze swoimi wiadomościami. Ale przechodząc dalej, wszyscy zapewne słyszeli o napiętej sytuacji między Meghan a jej ojcem Thomasem. I tak w najnowszej publikacji znajduje się również wiele szczegółów na ten temat. Między innymi dowiadujemy się, że teraz, 2 lata po ślubie, księżna nie rozpoznaje już ojca jako mężczyzny, który ją wychowywał. Co więcej, kiedy urodził się Archie, jej matka Doria wysłała SMS-a z wiadomością do swojego byłego męża, ponieważ Meghan nie chciała, aby ten dowiedział się o narodzinach swojego wnuka z prasy. Jednak nie chciała nawet wiedzieć, jak zareagował na tę wiadomość i czy w ogóle na nią odpowiedział. Ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat relacji Meghan z ojcem, odsyłamy Was do innego naszego odcinka, do którego karta właśnie wyświetla się Wam na ekranie. Autorzy Finding Freedom poruszają również temat relacji, jaką księżna ma ze swoim przyrodnim rodzeństwem. Według informacji zawartych w tekście zarówno brat, jak i siostra otrzymywali od tabloidów wynagrodzenie za negatywne komentarze i wywiady przed i po królewskim ślubie. Good Morning Britain dotarł nawet do byłej żony przyrodniego brata Markle, choć panie ledwo się znały. Pisarze Scobie i Durant twierdzą, że nie miało znaczenia, czy informacje o Meghan były prawdziwe, czy nie. Opinia publiczna i prasa były po prostu tak spragnione jakichkolwiek newsów o wybrance księcia Harry'ego, że ton komentarzy nie miał dla nich znaczenia. Przez to, że księżna miała i ma tak skomplikowane relacje z ojcem, chyba tym bardziej cieszy fakt, że znalazła oparcie w księciu Karolu, swoim teściu. Jak wynika z informacji zawartych w książce, ojciec Harry'ego wszedł mocno w swoją rolę. Oprócz tego, że poprowadził Meghan do ołtarza, to jak się okazuje, stał się dla niej oparciem. Bliska przyjaciółka księżnej odpowiedziała biografią, że Markle znalazła w Karolu wspierającego i kochającego ojca, który naprawdę zmienił jej życie na lepsze. Kobieta dodała także, że Meghan nie postrzega go jako teścia, ale bardziej jako drugiego tatę. W dodatku bliski przyjaciel Karola potwierdził te słowa i wyznał, że książę Walii dostrzegł prawdziwy blask Meghan, ponieważ według niego to pewna siebie piękna Amerykanka.
Syn królowej Elżbiety lubi silne, pewne siebie kobiety, a żona jego młodszego syna jest bardzo bystra i świadoma siebie. Dowiadujemy się także, że Camila, podobnie jak jej mąż, bardzo lubi swoją synową. Cóż, być może głównym powodem jest to, że z młodą Markle czuje więź i dostrzega w niej samą siebie, ponieważ ona również była latami nienawidzona przez prasę. Książę Karol bardzo lubi teatr i sztukę, więc fakt, że Meghan zajmowała się zawodowo aktorstwem, zdecydowanie pomógł w ich stosunkach. Inne źródło mówi, że ojciec Harry'ego zawsze cenił ludzi sztuki, jak na przykład Emmę Thompson, z którą przyjaźni się od lat. Ale tak naprawdę najważniejsze dla niego jest to, że jego ukochany, najmłodszy syn jest szczęśliwy, kocha i jest kochany. I choć miło jest wiedzieć, że Meghan przez niektórych członków rodziny królewskiej została naprawdę w pełni zaakceptowana, to jak wiecie, William, starszy brat Harry'ego, nie darzy jej taką sympatią jak ich ojciec. I tutaj dochodzimy do głośnej w ostatnim czasie przepaści, jaka dzieli aktualnie dwóch niegdyś zawsze polegających na sobie braci. Wszelkie szczegóły ich waśni znajdują się w innym naszym odcinku, do którego Was teraz odsyłamy. A my skupmy się tylko na tym, co można dowiedzieć się z opublikowanej niecałe 2 tygodnie temu książki. I tak tekst potwierdza napięcie między synami księżnej Diany, które zaczęło się od czasu, kiedy tylko Harry i Meghan zaczęli się spotykać. William dał swojemu młodszemu bratu kilka rad, między innymi takich, aby poświęcił dużo czasu, aby poznać tę dziewczynę. Młodszemu księciu to jednak nie odpowiadało. Zinterpretował słowa swojego brata, zwłaszcza określenie ta dziewczyna, jako snobistyczne i protekcjonalne. Przyjaciel księcia wyjawił, że podczas gdy książę Cambridge próbował udzielić Harry'emu braterskiej rady, ten był zły i odczuwał troskę starszego brata jako coś, co sugerowałoby, że jest po prostu niedojrzały. Dowiadujemy się również, że zanim Sussexowie opuścili Wielką Brytanię na stałe w marcu tego roku, bracia ledwo się do siebie odzywali. Ich ostatni, niezręczny wspólny występ miał miejsce podczas ceremonii Dnia Wspólnoty Narodów w opactwie Westminsterskim. Z relacji wynika, że bracia nie mogli znieść swojego towarzystwa i nawet na siebie nie patrzyli. W książce zawarte są jednak informacje mówiące o tym, że bracia zaczęli ponownie ze sobą rozmawiać przez wideo podczas pandemii. Choć zawsze będzie ich wiele łączyć, to jednocześnie w ostatnich latach wiele ich zaczęło dzielić. I jak na razie nie zanosi się, aby ich ścieżki życiowe znowu wróciły na stare tory. A co z rzekomymi złymi relacjami między Meghan i Kate? Cóż, według Finding Freedom między paniami nie ma żadnej wojny. Publikacja wprawdzie stwierdza, że nie są najlepszymi przyjaciółkami, ale jednocześnie nie są do siebie wrogo nastawione. Autorzy piszą, że żony obu księciów tak naprawdę nie rozwinęły zbytnio swojej znajomości i pozostały przy podstawowej grzeczności, jaka panowała w momencie ich pierwszego spotkania. Podobno Kate była po prostu obojętna, gdy doszło do spotkania z nową dziewczyną swojego szwagra. Chociaż jak wyjaśnia książka, działo się tak głównie dlatego, że księżna jest osobą bardzo ostrożną i uważną, bacznie zwracającą uwagę na to, kogo wpuszcza do swojego wewnętrznego kręgu. Chociaż można było pomyśleć, że po kilku latach znajomości, zwłaszcza gdy Meghan i Harry stworzyli rodzinę, relacje między paniami się poprawią, prawda?
Ale jak widać, odpowiedź brzmi nie. W książce stwierdzono również, że tabloidowa historia o Markle, która doprowadziła Kate do płaczu podczas dopasowywania sukni druhny małej księżniczki Charlotte, nie była prawdziwa. A skoro zeszliśmy na temat królewskich dzieci, Harry i Meghan mieli pecha z nianią, jaką zatrudnili. Cóż, jeśli chodzi o bezpieczeństwo swojego maleństwa, nieważne jest, czy jesteśmy zwykłymi ludźmi, czy członkami rodziny królewskiej. Zmartwienia są takie same. Po powrocie matki księżnej do Los Angeles miesiąc po narodzinach małego Archiego, nowi rodzice wynajęli nocną nianię do pomocy w opiece nad niemowlęciem. Jednak zostali zmuszeni do zwolnienia jej podczas drugiej zmiany, ponieważ była nieprofesjonalna i nieodpowiedzialna. W książce nie ma żadnych innych szczegółów dotyczących tego, co właściwie się wydarzyło i co skłoniło ich do podjęcia takiej decyzji. Możemy jedynie przeczytać, że zatrudnili pielęgniarkę na kolejną noc, która wykonała dobrą robotę, ale po przykrym doświadczeniu z pierwszą opiekunką ani książę, ani księżna nie czuli się wystarczająco komfortowo, by spać spokojnie bez budzenia się. I tak co chwilę wstawali, aby regularnie sprawdzać, co dzieje się z ich synkiem. Wychodzi na to, że w pełni ufali tylko babci Archiego, a żadna niania będąca obcą osobą nie była w stanie w 100% zająć się dzieckiem tak, aby nie musieli się martwić. Po kilku tygodniach od narodzin chłopca podjęli więc decyzję o samodzielnym pełnieniu nocnej opieki nad swoim pierworodnym synem i zdecydowali tylko o zatrudnieniu kogoś do pomocy w ciągu dnia. Mówiąc o Archiem, dowiadujemy się również, że chociaż Meghan urodziła swoje pierwsze dziecko w londyńskim szpitalu, na początku rozważała poród w domu. Źródło potwierdziło autorom, że chociaż początkowo uważała, że najbezpieczniej i najbardziej komfortowo będzie w domu, to ostatecznie specjalistyczna placówka okazała się rozsądniejszym wyborem. Im bardziej zbliżał się termin porodu, tym bardziej Meghan była zdenerwowana wydaniem syna na świat. Z publikacji wynika, że para od początku ciąży wiedziała, że oczekują chłopca i że na długo przed jego narodzinami wybrali odpowiednie imię. Jaki więc był powód, dla którego wszyscy musieli czekać 2 dni, aby poznać dane chłopca? Ponieważ dla pary ważne było, aby sami osobiście powiedzieli o tym królowej. Zresztą taki jest też obowiązujący protokół. Ta dwójka wydawała się mieć bardzo dobrą, bliską więź z królową Elżbietą, jednak na przestrzeni ostatnich lat pojawiło się sporo plotek o różnych sporach. Książka dementuje niektóre z nich, jak na przykład sytuację, jakoby Meghan miała problem z noszeniem odpowiedniego stroju. Jednak faktycznie była nerwowa sytuacja związana z tiarą. Początkowo brytyjskie gazety donosiły, że królowa odrzuciła jej wybór tiary, ale w rzeczywistości nie było sporu między królową a żoną jej wnuka. Konflikt toczył się między Harrym a długoletnią królewską projektantką mody Angelą Kelly. Wraz z informacjami zawartymi w książce możemy poznać też kilka zabawnych anegdot. Na przykład rodzina królewska wymienia prezenty świąteczne, ale robi to 24 grudnia, aby uhonorować niemieckie korzenie rodziny Windsor. I chociaż dorośli członkowie nie dają sobie nawzajem drogich prezentów, publikacja dała nam wgląd w to, jakich rzeczy poszukują, aby ofiarować swoim bliskim. Mówiono, że w przeszłości Harry podobno dał swojej babci czepek kąpielowy z napisem Ain't Love a, który ona pokochała. Cóż, dobrze wiedzieć, że nawet najbardziej królewska rodzina ma poczucie humoru. I co uważacie o tym, czego można dowiedzieć się z książki Finding Freedom, ciekawscy? Czy wierzycie, że faktycznie Meghan i Harry nie zdradzili osobiście żadnych sekretów i nie przyczynili się do jej powstania?
Czy uważacie, że cokolwiek w tej publikacji może zagrozić rodzinie królewskiej i zaszkodzić jej reputacji? Jak myślicie, jak dokładne są te informacje? Dajcie nam znać, bo my czekamy na Wasze opinie. Nie zapomnijcie też o zasubskrybowaniu naszego kanału, aby nie przegapić żadnego z naszych filmów, które publikujemy codziennie. No i jeśli podobał się Wam ten odcinek, dajcie mu lajka i podajcie dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!